Państwa, to jest piętnasty salon w Polsce. Proszę Państwa, marka Gerry Weber posiada aż na całym świecie osiemset pięćdziesiąt, proszę sobie wyobrazić, salonów w sześćdziesięciu czterech krajach. Zanim przedstawimy Państwu pomysł Gerry Webera na kolekcję jesień-zima dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście, chciałabym zaprosić, e, menadżerkę, area manager dokładnie, panią Katarzynę Radwańską marki Gerry Weber na całą Polskę. Serdecznie zapraszam Pani Kasiu, a my powitajmy Panią Kasię brawami. Pani Kasiu, proszę coś powiedzieć więcej na temat tej marki. Oddaję mikrofon.
Dziękuję. Dobry wieczór Państwu. Pragnę serdecznie Państwa powitać na oficjalnym otwarciu salonu Gerry Weber oraz zaprosić na pokaz naszej kolekcji jesień-zima dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście. Jeśli chodzi o markę Gerry Weber, to mam nadzieję, że część z Państwa już nas zna. Istniejemy od czterdziestu lat. W tym roku obchodziła marka Gerry Weber swoje czterdzieste urodziny. Marka Gerry Weber tworzy modę dla kobiet aktywnych, które cenią sobie zarówno modne, jak i wygodne fasony i wierzymy, że każda z pań jest w stanie znaleźć coś u nas dla siebie. W Polsce jesteśmy na rynku od dwóch lat i ten sklep tutaj w Arkadii będzie naszym piętnastym salonem Gerry Weber. Za chwilę zaprezentujemy Państwu naszą kolekcję i mam nadzieję, że się będzie Państwu podobać i mam nadzieję, że Państwo będą często chcieć nas odwiedzać. Także jeszcze raz dziękuję za obecność, za to, że Państwo nas zaszczycili dzisiaj tutaj swoją obecnością i zapraszam. Dziękuję.
A ja zapraszam nasze piękne modelki. Zobaczmy, co firma Gerry Weber przygotowała na najbliższy sezon.
Tak, za krótko.